Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj karty Lenormand, nowa talia, Dreaming Way. Tutaj już pokazywałam chyba. To jest taka talia, bardzo piękny spód, czyli rewers. I zobaczmy, moi drodzy, co tutaj. Zobaczmy, co tutaj się tak naprawdę pokazuje. Przekaz ogólny. Oj, tutaj dużo spraw się teraz zacznie wyjaśniać dopiero. Dużo spraw się zacznie wyjaśniać. Dobrze, ale idźmy dalej. Tak, idzie do Ciebie tak naprawdę, moi kochani, wyjaśnienie jakiejś ukrytej sprawy. Ukryta sprawa, która się wyjaśnia w Twoim domu poprzez list, wiadomość. Coś się wyjaśni w uczuciach, coś się wyjaśni w Twoim życiu materialnym. Tutaj, moi drodzy, szykuje się polepszenie zdrowia, ale też polepszenie w kontaktach towarzyskich. Ale zobaczmy, będziemy sobie dopowiadać. Mamy na wylocie osobę, która jest spełniona, ale która powraca jak gdyby do przeszłości i zaczynają się wyjaśniać jakieś ważne dla Ciebie sprawy. Idzie sukces do Ciebie, ale tak naprawdę ten sukces jest podszyty, można powiedzieć, Twoją pracą, tak? To nie jest sukces znikąd. Ta radość Twoja nie bierze się też, bo jest tutaj też, no właśnie, radość, jest szczęście. Tutaj, moi drodzy, zakończenie, które przyjdzie do Ciebie jakiejś ważnej sprawy. Ważny rozdział, który się kończy i rozpoczyna się nowy rozdział. Możliwe, że jesteście po wakacjach, po jakiejś podróży i planujecie jakąś, moi drodzy, nową perspektywę, nową drogę.
Idzie do ciebie nowa droga, która będzie szczęściem i sukcesem. To jest tak, jak gdyby twoje dziecko staje się bardziej dojrzałe. Ty również możesz mieć taką aurę w tej chwili, że stajesz się osobą bardziej doświadczoną, mądrą. Powracasz niby na swoje tory, ale masz jakieś nowe w swoim życiu doświadczenie, które ciebie kieruje, kreuje twoją nową postać. Bardziej dojrzałą, mądrą, zrównoważoną. Koniec jakiegoś dziecięcego takiego w tobie stylu. Zaczynasz myśleć dojrzalej, mądrzej. Rozpoczyna się coś tutaj tak naprawdę wielkiego. Ty jeszcze o tym nie wiesz, ale to jest duży krok milowy w twoim życiu. Rozpoczyna się nowy etap, bardzo ważny. Do tej pory może twoje myśli były bardziej swobodne, infantylne. Teraz już nie masz złudzeń co do pewnych spraw. Myślisz bardzo lojalnie, myślisz bardzo mądrze, strategicznie, ustalasz nowy plan. Tak. Pewne rzeczy wyjaśnią się. Ten sukces przyjdzie do ciebie, on jest murowany, gwarantowany sukces. Twoje doświadczenie tak naprawdę uczy cię pokory, uczy cię, jak być troskliwszą bardziej osobą, ale ta troska jest oczywiście do innych osób, ale przede wszystkim zaczynasz się troszczyć, tu są takie zmiany, że zaczynasz troszczyć się o siebie najbardziej. I to mi się podoba. O swoje zdrowie, o swój wygląd, o swoją pracę. To nie jest egoizm, to jest mądrość. To nie jest egoizm, to jest po prostu też doświadczenie. Wydatki cię czekają, owszem, powrót taki do jakichś spraw finansowych, oczywiście, że tak, ale tak naprawdę jest dużo Mądrości, dojrzałości, bo tutaj z dziecka ktoś przeobraża się tak naprawdę w osobę bardzo stateczną. Dobrze. Tutaj na wylocie, moi drodzy, tak naprawdę podróż, delegacja być może służbowa. Trochę się stresujesz tym tak naprawdę, ale nie ma ku temu powodów, żeby się stresować. Jest nowy rozdział w Twoim życiu, życie towarzyskie, lepsze myślenie, życie publiczne czeka na Ciebie, dużo rozmów, na pewno dużo rozmów, też to mogą być rozmowy, moi drodzy, o przyszłości. Na pewno, moi drodzy, tutaj jeśli podróże, to trzeba uważać na siebie. Szykuje się u Ciebie bardzo dużo dobrego w postaci podpisania jakiejś umowy, coś się wyjaśni, podpiszesz jakąś ciekawą umowę. Nie wiem, czy to jest delegacja służbowa dla niektórych. Dla niektórych to jest nowa praca, nowy kontrakt, znalezienie wspólnika, współpracownika. Pokazują się sprawy urzędowe, wiadomości, ale tak naprawdę wszystko załatwisz z bardzo dużą tutaj, z bardzo dużym zadowoleniem. Sprawy urzędowe, które na Ciebie czekają, jakieś delegacje, wyjazdy, przyniosą Ci nowe kontrakty, nowe umowy, nowe jakieś podpisy. Ktoś będzie bardzo tak naprawdę czekał, żeby Ci pomóc. Ktoś chce Ci pomóc, tak? W sprawach urzędowych, w sprawach Twojej pracy. Ktoś chce Ci pomóc. Czekają Cię dobre zmiany. Tutaj, moi kochani, te fałszywe karty tak jak gdyby zostały, a na stole mamy dobre karty. Musisz uważać na zmiany w tej chwili na pewno, dopilnować jakichś terminów. Dobre, pozytywne zmiany są koło Ciebie. Stabilizacja. Będziesz być może też za około 4, może 4 do 6 miesięcy będziesz zmieniać być może dom, miejsce zamieszkania, swój adres. Będzie tutaj jakaś zmiana dla Ciebie. Ale tak naprawdę jest koło Ciebie bardzo dobra, ciekawa współpraca, czy też umowa.
Czy też delegacja służbowa. Bardzo dobry nowy początek. Także tego się trzymajmy, moi drodzy. Ja myślę, że czas, czego będą jeszcze dotyczyć te zmiany, te domowe, czy to naprawdę dopełnimy sobie tutaj drugą talią. Czego dotyczą te zmiany domu? Czego i kiedy tutaj dotyczą? No widzicie, znowu jakaś... Będziesz musiała podjąć decyzję, jeśli chodzi o sprawy tak naprawdę domowe. Możliwe, że będziesz mieć propozycję właśnie kupna, zamiany, sprzedaży domu. Będziesz mieć jakąś propozycję. I to może być też związane właśnie z kobietą. Od 2 do 6 miesięcy zmiana domu, zmiana statusu, zmiana adresu. No ciekawe. Zmiana w domu ogólnie. Może też być kontrakt, który podpiszesz, pracować możesz też również z domu. Tutaj może też być to kontrakt, który jest koło domu, w domu albo blisko domu praca. Do 4 miesięcy. No dobrze, kochani, także takie czytanie. Bardzo gorąco pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego, pomyślności. Trzymajcie się ciepło.